Spróbuję zrobić tym razem oko i złowrogiego ławkowicza. Czyli muszę zacząć ścieżkę Cindy. Zacząć ścieżkę Cindy. Po prostu. Mam nadzieję, że w trakcie poranka starczy mi jabłek, żeby wyjść jeszcze do łazienki. Spróbujemy. Wiecie co? Spróbuję może aktualnie jeszcze zdobyć tą kartę od dyrektora. Muszę tylko jakoś poprowadzić inaczej rozmowę w jego gabinecie.
Więc powiedziano mi, że jest ci smutno z powodu Billy'ego.
Kto ci to powiedział?
O, wiesz, słowa po prostu krążą. Nieważne jak wiem. Ważne, że wiem.
Nie jest mi smutno.
Nie jest ci smutno? Więc dlaczego tak jesteś zainteresowany jego zniknięciem?
Nie jestem.
Robię to od długiego czasu. Wiem, kiedy ktoś kłamie, kiedy to widzę. Wiem, że jest ci smutno z tego powodu. Pytanie tylko, czemu? Nie przypominam sobie, żebyście razem z Billym byli bliskimi przyjaciółmi przed jego zniknięciem.
Byliśmy przyjaciółmi?
Byliście przyjaciółmi? Co znaczy, że byliście przyjaciółmi?
Okej, chyba jestem na dobrej drodze. Pokłóciliśmy się.
Pokłóciliście się? O co się pokłóciliście?
Karty Monstermon.
Nie znoszę tych przeklętych kart. Czasami zabieram je Jerome, kiedy jest okropny. Czy byłbym złym ojcem, gdybym ci dał jedną, żeby go wkurzyć?
A co ja mu odpowiedzieć teraz? Nie? Tak? Ja nie wiem, czy on chce być złym ojcem, czy nie chce być złym ojcem? On chyba nie chce być dobrym ojcem. Spróbujmy.
To nieważne. Weź ją. Powiedz mu, że dostałeś ją ode mnie. Teraz. Zostawmy to za sobą. Wracaj do klasy.
Okej, nie dostałam nawet pigułek. Wow. Spoko. Mam dla ciebie to, co jest zdecydowanie wegańskie. To wcale nie jest z mięsa twojego ukochanego psa. Fajnie, że ci smakowało. Teraz pójdę i pochwalę się woźnemu. <laughs> Dobrze, dobrze.
Dobrze, dobrze. Dziękuję za klucz, nie jest mi to potrzebne. Daj mi chwilę, muszę najpierw powiedzieć, że nakarmiłam cię twoim psem.
Czy zjadła to?
Tak.
<laughs> Fajnie. To jedna z tych kart, które wy dzieciaki lubicie. Teraz spierdzielaj.
Spierdzielmy. Dwie nowe karty, jej! To trwa, to trwa. Dobra, zostały mi trzy jeszcze tylko. Ta jedna, która jest trudna. To karta kolczasta machlojka. Jej mach jest dużo ostrzejszy <laughs> niż jego lojka. Jej? Nieważne. To jest złowieszczy Ławkowicz. To jest nie Ławkowicz. Wzięłam nie to tłumaczenie, które powinnam. To jest złowieszczy... To jest złowieszcza psuja szyków. On nie psuje szyków złowieszczo. On jest bardziej psujący szyki niż złowieszczy. Ach, to było straszne. Bardzo złe tłumaczenie, ale niech wam będzie. Niech już tak zostanie. Spróbujmy w takim razie zdobyć jednocześnie kartę z łazienki i kartę z pudełka z jedzenia z nauczycielką. O, spróbujmy. Będzie fajnie. Zostanie mi wtedy jedna karta, którą aktualnie pewnie sobie sprawdzę w internecie, jak ją zdobyć. Zresztą sobie jako tako radzę. Ale to dźgnięcie baksa. Znaczy, co mam się ukrywać i mówić, że tego nie robię? No, jak już to robię, to wam mówię. Staram się tego nie robić przez znaczną większość gry tego nie robiłam. Więc tam chyba raz, może dwa, już nie pamiętam. Ale po prostu czasem uważam, że nie jest źle w momencie, w którym moja frustracja osiąga wysoki poziom i dobrze jest to zrobić, zanim się wścieknę zupełnie i rzucę grę w cholerę. Rage quity to niestety, no cóż, moja wada, że mi się to zdarza. To jest dokładnie ta sama sekwencja, którą robiłam na ścieżce Lili. Tak, na ścieżce Lili, bo zabieraliśmy coś z worka, z tego co pamiętam, więc nie będę tego powtarzać. Idź, rób swoją robotę. Dzięki. Tak, głupi woźny ze swoim głupim mopem. Dziękuję. Weźmy kartę. W tym pudełku jest karta Monstermon. Czy powinienem ją wziąć? Tak.
Toaleta jest czysta. Teraz zostaw mnie ze swoimi sprawami.
Okej. No serio jest czysta. Wow, ciekawe, czy mogę z niej skorzystać. Nie będę tego robić, ale jestem ciekawa. Woźny nie kłamał. Toaleta jest czysta. Hurra dla higieny! <laughs> Wow, chłopie, aktualnie jesteś w stanie wykonywać swoją robotę. Ten mop nie służy tylko do tłuczenia dzieci. Wow. A to w ogóle jest cudowne. On najpierw myje tym mopem tą toaletę taką zażyganą, czy zakupaną, a potem tłucze nią dzieci. I nawet jeśli to dziecko to przeżyje, to dostanie takiego zakażenia ogólnego, że... <laughs> Marny jego los, marny. Nie wiem, dlaczego się z tego cieszę. Okej, dzięki wielkie. Chcę zjeść z tobą lunch. A nie, to muszę zjeść to jabłko. Chyba tak.
Dobra, dzieciaki, to dzwonek na lunch. Chodźmy do stołówki na przepyszny posiłek. Słyszałam, że mają dzisiaj pomyje. Ekscytujące!
Chcę zjeść z tobą lunch.
O, cholerka. No i tyle z mojej przerwy na fajka. Dobra. Możesz mieć dzisiaj ze mną specjalny lunch.
Doskonale.
Reszta idźcie do stołówki. Specjalny lunch z moim ulubionym studentem zamiast przerwy na fajka to jedna z moich ulubionych rzeczy w nauczaniu. Oto głupi posiłek McGloba. Częstuj się.
Dzięki.
Słyszałam, że jest w nim jedna z tych głupich kart Monstermon.
Super.
Nie robię dużo więcej rzeczy w trakcie tego jedzenia, więc poczekajmy, aż zadzwoni dzwonek.
Ekscytujące.
Wreszcie, okej. Idźmy zabrać swoich gorszych kolegów i wybierzmy się na przerwę.
Okej. Jej, dwie karty, została mi ostatnia. Tylko muszę jeszcze dożyć do końca tego dnia. Co nie będzie trudne, bo przez 27, 8 dni w tym przedszkolu, przepraszam, 27, 28 poniedziałków nauczyłam się sztuki przetrwania w przedszkolu. Tak, to był mój 28 dzień w przedszkolu. Została mi jeszcze jedna karta do zebrania. Powinnam się uporać z nią w jeden dzień. Czyli aktualnie spędzę tutaj 29 poniedziałków. To straszne. To jest karta Fapitan Kalkon. Pokażę ci swoje sztuczki, ale prawdopodobnie nie chcesz ich oglądać. Okej. Wiecie, kim jest Fapitan? Wiecie? Jeśli oglądacie tę serię, to powinniście w sumie już wiedzieć. Bo ta gra, no cóż, nie ma jeszcze swojego PEGI, bo nie wyszła w całości, ale myślę, że minimum od 16 roku życia jest tak cicho. To jest oko dupotrzymacza. Rysunek na tej karcie to jest po prostu zbliżony obrazek tyłu kota. Oko Saurona tak zwane. Miałam kota i patrzyłam prosto w oko Saurona. Ja nie wiem, co koty z tym mają. Naprawdę nie wiem, co koty z tym mają, ale po prostu budzę się, bo kot mi wbija pazury w cycki i ugniata je przed twarzą, po prostu ten straszny widok. Ale to chyba każdy <laughs> właściciel kota może się do tego odnieść. <sighs> Jeszcze najlepsze jest to, że próbowała potem siadać mi na twarzy. No. <sighs> Tris nie znała, przynajmniej dopóki była ze mną, nie znała pojęcia przestrzeń osobista. Ile razy było tak, że grałam i kot siedział mi na karku i spał. Dopóki była mała, to było fajne. Dobra, dość gadania o dziwnych rzeczach, bo nie wiem, czy chcecie pogaduszki o odbytach kocich i różnych innych <laughs> przyjemnych rzeczach. Mogłabym pogadać o kocich łapciach, które są takie słodkie i piękne i najcudowniejsze. A zamiast tego gadam o odbytach. Dobra. Czyli ostatnia karta. Marsjański kuloczłek. Tak podejrzewam, że trzeba to zrobić na ścieżce nauczycielki, ale będę oszustem. Zaraz do was wracam.
Tak, wymaga to ode mnie przejścia ścieżki nauczycielki z pewnymi zmianami. Więc tak, poranek spędziłam na byciu okradaną, potem wszczynaniu bójki, po czym zostałam oskarżona o gwałt, ale udało mi się to nagrać, więc zamiast tego wydalili ze szkoły. Nie, ona została zawieszona. Zawiesili Cindy. No więc tak. Tak wygląda radosny poranek, kiedy chcesz się podlizać swojej nauczycielce.
I czy masz tą przepustkę?
Jeszcze z nim nie rozmawiałem. Dobra, pogadajmy, pogadajmy.
Chłopie, wiesz, że nie jesteś wystarczająco fajny, żeby ze mną gadać. Co dopiero być moim porannym kolesiem. Poza tym Monty da mi świetne jojo.
Czy ukradłeś przepustkę korytarzową?
Czemu? Interesujesz się tym, żeby jedną dostać?
Tak.
Cóż, jaka szkoda, nie jestem zainteresowany, żeby pomóc takiemu mięczakowi jak ty.
Czemu nie?
Słuchaj, chłopie, dopóki nie będzie czegoś super, dopóki nie będzie w tym dla mnie czegoś fajnego, możesz o tym zapomnieć. Teraz spadaj.
Spadajmy więc. Teraz mam pogadać z nauczycielką.
I udało ci się ją dostać?
Nie jestem dla niego wystarczająco fajny.
A. Nienawidzę tej jego obsesji z byciem fajnym. Będziesz musiał jakoś przekupić tego małego potworka. Może sprawdzisz, czy znajdziesz mu jakiś prezent, czy coś.
Na przykład?
Monty może mieć coś fajnego. Ta mała łasiczka ma wszystko po trochu. Może też być coś w szafeczkach. Odwrócę się plecami, jeśli chcesz je poprzeglądać.
Jasne. Teraz biorę nóż. O, jestem szczęśliwa, radosna. Czy nóż nie jest wystarczająco fajny dla ciebie, Jerome? Dobrze, teraz właściwie do lunchu wszystko toczy się zupełnie normalnie. Oczywiście, jeśli donoszenie na swoich kolegów jest zupełnie normalne. Dobrze, tutaj się wszystko troszkę zmienia. Znaczy wszystko, no musimy zagadać do Nuggeta. <laughs>
Nugget jest zadowolony, że powróciłeś. Powiedz Nuggetowi. Nugget, który zjadłeś, był bardzo, bardzo dobry, czyż nie?
Tak.
Nie czułeś trucizny?
Chwila, co?
Nugget zatruł ten nugget.
Umrę?
Prawdopodobnie. To zależy od tego, co zrobisz dalej.
Bugs rzucił w ciebie pomyjami.
Tak. Robi tak codziennie, ale dzisiaj Nugget ma truciznę.
A ty zatrujesz Bugsa dla Nuggeta.
Dlaczego miałabym to zrobić?
Ponieważ Nugget posiada też antidotum, które uratuje ci życie.
Jak go otruję?
Oto kolejny nugget. Jest dość podobny do tego, który ty zjadłeś. Tylko dużo potężniejszy. Spraw, żeby Bugs go zjadł.
Okej.
Pospiesz się. Nugget myśli, że masz czas do dzwonka, zanim zacznie działać trucizna.
Nienawidzę cię. <laughs> I teraz nie skorzystamy z cudownego prezentu od Nuggeta.
Nie mam mowy, żeby taki rubal jak ty siedział ze mną.
Tylko go dźgniemy, tak po ludzku. Raduj się tym grubasie, o Boże, w oko dostał. I uciekł. O, i Lili za nim poszła. Zmartwiła się pewnie. A
Dokonało się? Czy Bugs został otruty?
nie, dźgnąłem go.
O raju! To takie trudne. Ale zadanie zostało wykonane. Możesz wziąć to antidotum, tak jak Nugget obiecywał.
Okej, weźmy je.
Nugget ma nadzieję, że czujesz się lepiej. Proszę przyjdź, spotkać się z Nuggetem na przerwie. Nugget z chęcią ci coś pokaże.
Świetnie. A, okej. Pozbądźmy się Montiego. Teraz. Po prostu trzeba nasłać na niego woźnego. Musimy zdobyć dzięki temu okulary i bez problemu wyjdziemy na dwór. W sensie na korytarz, mam nadzieję. Chyba. Zobaczymy zaraz. No, dałam jej okulary, wyjdę na zewnątrz. Mam nadzieję, że to jakoś zadziała. O, cześć, Bugs. Biedny Bugs. Wygląda na to, że próbował wydostać coś spod tej płytki. Interesujące. Co jest pod tą płytką? A, nie interesują mnie trupy. Wygląda na to, że Bugs miał tutaj sekretną skrytkę. W środku jest karta Monstermon wraz z pieniędzmi, które odebrał mi tego ranka. Bierzemy kartę. Pieniądze tak łatwo się tu zarabia.
Ale nie powinno się tu być. Pora na przerwę. Wyjdź i się baw. A ten trup koło ciebie... O, fajnie, krew.
Okej. 29 dni. 29 dni.
To jest karta marsjańskiego człowieka kuli. Przebywa w pokoju, ale te kule, które robi, wprawiają wielu ludzi w zakłopotanie. Dobra, zostawiam sobie ten przedmiot i to, co się z nim wiąże na kolejną sesję, bo zebranie całej reszty kart zajęło mi godzinę 40. Tak wskazuje mój stoper na programie, więc spodziewałam się, że będzie szybciej, ale i tak było szybciej niż jakbym musiała sama wszystkiego szukać po wszystkich tych zakamarkach tej gry. Ona jest tak mega rozbudowana, jeszcze jest tak mnóstwo dialogów, których nie widzieliście u mnie. Ale nie mam zamiaru ich nagrywać, bo to nie ma sensu. Po prostu najlepiej, żebyście sami sobie kupili tą grę i popróbowali się z nią pobawić, bo każdą z tych ścieżek można rozwiązać na troszkę inny sposób. W sensie są momenty, gdzie jest kilka sposobów na to, żeby sobie poradzić z rozwiązaniami. Zresztą ja zawsze wam polecam, żebyście sami kupili grę i się w nią pobawili, bo tak jest najfajniej. No i cóż, do usłyszenia w kolejnym odcinku, który będzie już ostatnim odcinkiem. W sumie nie wiem, jak długi będzie, ale mam takie poczucie estetyczne, że należałoby jednak ten dodatkowy ending oddzielić od całej reszty. Dzięki wielkie za oglądanie. Trzymajcie się!